Tak widzowie, nie spodziewałem się, że to zrobię. Wydałem na tą grę ponad tysiąc siedemset dwa robuxy. Zapraszam do oglądania. W dzisiejszym odcineczku jeden klik równa się jedna prędkość więcej. Claimy darmowy, bierzemy darmowego peta. Co? Nie mogę? No dobra, nieważne, musimy klikać. No teraz jest arena, to nie mogę. No jak widzicie, moja prędkość wynosi trzydzieści trzy chyba kilometry na godzinę. Możemy odebrać sobie nagrodę, że jedna wygrana... Co to jest? sto wygranych? No dobra. Kolejna nagroda to jest koło. No i co dostaniemy? Mam nadzieję, że coś fajnego. Lucky piętnaście minut. Dobra widzowie, my lecimy. No jak widać, no nie jestem aż taki za dobry w tą gierkę. No ale jak mam nadzieję, że się zrobimy jakoś lepsi w tą gierkę. No to jest moje przypuszczenie. Mam nadzieję, że tak się stanie. Aktualnie co tu mamy? Game Pass, ale nie powiedziałem, że nie będzie kupowania Game Passu, więc jasne, że będzie kupowanie. Więc auto, autoclicker, o tyle nie mamy, no to dobra. <laughs> Kupujemy sobie aktualnie, widzowie, jakiś Game Passik, ale jakie w tej gierce są Game Passiki? Może coś e, koło za czterdzieści dziewięć robuxów, yy, może tak, może nie, ale czy kosztuje czterdzieści dziewięć robuxów, więc odpowiadam, kupujemy koło za czterdzieści dziewięć robuxów, wydajemy robuxiki, no i to dostaniemy sto wygranych. Dobra, to za chwilę przechodzimy do kupowania Game Passów. Uwaga, lecimy, lecimy, cztery, trzy, dwa, jeden. No nie zdążymy, nie zdążymy, nie zdążymy, nie zdążyłem, niestety. Idziemy sobie kupić ym, pierwsze, e, dobra, e, y, co dostaniemy? Dostaliśmy common, dobra. Jeszcze raz. Znowu common, dobra, e, no to spróbujemy tutaj. Możemy, możemy. Common, ghost. To nie mamy, no to dobra. Ghosta? Nie, znowu, nie, soul, dobra, jeszcze raz. Common. No i chyba z tego co wiem, te pety gdzieś można założyć. Ja sklep jeszcze. Widzę tu, że są fajne game passiki. Możemy sobie kupić V I P a. Tak widzowie, kupujemy V I P a i doładowujemy może jeszcze więcej Robuxów i kupujemy więcej Game Passów. Mamy tutaj V I P a i co nam daje V I P? Nie gadajcie, że musimy się widzowie zresetować, wyjść i wejść na serwer. No dobra, wychodzimy i wchodzimy na serwerek. Robuxów, y, tysiąc my doładowali i kupiliśmy tutaj Game Passy, sześć Game Passów my kupili. Y, tak, kupiliśmy szybki flash, V I P a, to co my kupili na początku, wygrany iks dwa, bieganimy, y, ten automatyczny klik i teleportowanie się. Dobra, no to my już przechodzimy sobie widzowie do giereczki. No dobra, jesteśmy i co teraz? Y, czekajcie, my sprób- biegamy jakoś szybciej? Czekajcie, nie. Ale czy może... E, autokliker, dobra, o, ło, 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 co jest? Ej, teraz to, ej, teraz to nie powiem. Jednak dużo dał ten Game Pass, kurde. Dwa.
Łohohoho! Co się odwala? Auto, autokliker, autokliker. Nie no, teraz już jest bardzo dużo. Event, event, y, da się tu coś kupić? Yy, czekajcie, nie wiem. Claim? Nie da się niestety, ale dobra, lecimy. Patrzcie widzowie, jednak, jednak y, coś to dało. Dobra, shop może jeszcze coś sobie kupimy jakiegoś po taniemu. Y, sto wygranych, to nie. Tutaj coś. X dwa laki, no trzydzieści pięć robuxów. No nie, no to mamy dwadzieścia pięć robuxów. Kupimy sobie, widzowie, przedmiot. No i będziemy na zero, na minusie. Wydaliśmy na ten ponad chyba trzy, tysiąc trzysta robuxów. Pyk! Mamy user. Proszę bardzo. Autokliker. No teraz to mi tutaj aktualnie zbija. Plus musimy zrobić. Dobra. Zacznie się tak trzy, dwa, jeden i... Dobra, wios, nawala, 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 nawalamy, nawalamy. Ile w ogóle mamy tutaj speeda, bo to z autoklik, ile mamy tutaj speeda, bo to z autoklikera, bo kupiłem ten grę. Ło kurczę! W takim szybkim tempie już mamy prawie, nie, już mamy prawie aktualnie, mamy już cztery tysiące, dobra, dawaj, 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 klikaj. Niech to klika, o. I uwaga, lecimy jeden, zero, trzy, dwa, jeden, wio, start. Ale dajemy rady, dajemy rady. Szybko. Ale szybko, dobra, lecimy. Dochodzimy już do setnego, ale patrzcie widzowie, jak to szybko leci. Dobra, lecimy. dziewięćset wygra-, dziewięćset wygranych. Uwaga, czy będzie tysiąc, czy będzie tysiąc? Okej. sto, jesteśmy na setnym. Y, pięćsetnym, tak, już pięćsetnym. tysiąc, uwaga, tysiąc będzie, będzie tysiąc. Uwaga. Tysiąc. To jest. Ale to długie jest, dobra, wie do przodu, wie, spacja. Za chwilę jeszcze tu u góry będziemy na dziesięć tysięcznym. Jesteśmy prawie już na pięć ka. Dobra, lecimy. Mam, o, patrzcie widzowie, mamy to. Lecimy do przodu przed ciebie. Uwaga, czy ta... Mamy bardzo mało sekund. Chyba nie zdążymy przejść już tego tam wyżej.
No nie, nie zdążymy. Damy radę tylko maksymalnie na, tak jak mówiłem, pięć tysięcy, dobra, uwaga. pięć tysięcy i lecimy, lecimy, lecimy. Szybko, speedrun, speedrun. Jeszcze będzie jedna rundka, ale nie wiem, czy się nam uda. Lecimy! E, dawaj. Dawaj. No i koniec. Dobra. Zostawcie widzowie suba, lajka, a co to jest? Nie mam. Zostawcie suba, lajka, dzwonka i to widzowie, nara do kolejnego odcineczka.